Cześć moi mili, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na drugą część filmu ze zdobyczami z Polski. W tym odcinku pokażę Wam rzeczy, których jeszcze na tym kanale, a może na jakimkolwiek innym kanale nie widzieliście. Jesteśmy gotowi? Zaczynamy. Na pierwszy ogień pójdzie chlebek od mojej mamy. No, mama zaczęła ostatnio zajmować się wypiekiem swojego chleba i miałam to szczęście, że dzień przed moim wyjazdem upiekła mi e, po prostu idealny, bezglutenowy chlebek orkiszowy, który sama robi na zakwasie. Dostałam też od mamy zakwas, którego akurat tutaj nie przyniosłam, ale e, mam zakwas i mama kazała mi piec swój własny chleb, także będę próbowała swoich sił i będę Wam dawać znać, jak mi idzie. Chleb jest przepyszny, długo zachowuje świeżość, trzymam go w worku lnianym. Także mm, na kanapeczkę idealne. Nie obyłoby się też bez ogórków kiszonych. Te ogórki są inne niż tutaj i akurat mama zamawia u takiej pani na ryneczku, która e, robi swoje, przynosi jej. Chyba powinnam się sama nauczyć, ale u mnie w domu nikt nie je, chociaż Alek też lubi. Um, James, wiecie, z Gawem nie za bardzo, ale ogóreczki kiszone. Dodatkowo e, olej lniany, który przelałam do mniejszej butelki po piwie Grolsch, e, którą mieliśmy, i olej lniany jest niesamowity, szczególnie my w naszej szerokości granicznej e, właśnie powinniśmy go spożywać jak najczęściej. Olej lniany powinien być właśnie przechowywany w chłodnej temperaturze, bo niestety później traci swoje właściwości. I problem, jeżeli chodzi o olej lniany, polega też na tym, że niestety, ale ma dość krótki termin ważności, oczywiście jeżeli zależy nam na tych cudownych jego właściwościach, dlatego nie kupowałam większej butelki, tylko po prostu podzieliłam się z mamą tym, co ma, i będę go stosowała do sałatek, które dość często jemy i po prostu jest... A, jeszcze nie przyniosłam pomidorków. Pomidorów nie przyniosłam z ogródka mojego taty. Przecież tata specjalnie dla nas e, cała szklarnia pomidorów, które muszę powiedzieć podobno już pod koniec naszego <laughs> wyjazdu zostały wyprzątnięte, że tak to powiem, e, czyli pomidory. E, ogórków nie brałam ze sobą, bo nie było zbyt wiele i borówki oczywiście, maliny, które na bieżąco jedliśmy. Dziękuję tatusiowi za, za właśnie y, tą opiekę nad nami. I tutaj, skoro jesteśmy przy tatusiu, bo muszę to też powiedzieć, że na samym początku przyjazdu poprosiłam go o to, aby, znaczy nie ja, jeszcze przed przyjazdem <laughs> poprosiłam go o to, żeby zbudował mi e, coś do moich kwiatuszków i chodziło mi o taką podpórkę, między innymi do mojej mini monstery. I przepraszam Was, bo tego jeszcze nie zdążyłam wypakować, ale chciałam to zrobić tutaj przed Wami i nie wiem, jak to jeszcze wygląda, nie mam pojęcia, czy będzie pasowało, ale zaraz zobaczymy. Tata mi wygiął z druta takie, tutaj akurat y, to jest sześciokąty, tak? Przypominający trochę plaster miodu i to jest taka drabinka, po której będą się wspinały właśnie moje pnące roślinki. To jest y, pierwszy model, prototyp, który, który y, zaprojektowałam z takim A to jest drugi, troszeczkę inny kształty. Ten jest szerszy, na większe rośliny. Czekajcie, żeby go tutaj zaprezentować w całości i ten wygląda w ten sposób. Trochę wygląda jak uszy myszki Miki. E, mi się bardzo podoba i marzyło mi się coś takiego. No i piękny tatuś mi tutaj to zrobił, bardzo jestem szczęśliwa. No i tutaj tym... E, aha, bo jeszcze mam tyle rzeczy do pokazania. Większość z nich będzie w temacie roślinnym, żeby nie było, że nie tęskniłam i nie myślałam o moich roślinach podczas mojego e, pobytu w Polsce. Bo tata po prostu też jest złota rączka. Wiecie, że mam e, taki psikacz Mister marki Host, która to jest brytyjska marka. Dosłownie przed wyjazdem zepsuł mi się ten psikacz. E, wzięłam do taty tylko tę część, tata naprawił w przeciągu dziesięciu minut. Ja wiedziałam, co jest źle i ja tego po prostu nie byłam w stanie zrobić. Mój tata ma parę w łapach, to po prostu był w stanie wyciągnąć kawałek tej sprężyny no tutaj na górę, bo ona tam po prostu pękła w środku, ale już działa idealnie. Cieszę się bardzo, bo e, no bez niego mi ciężko żyć. Ale podczas właśnie szukania tych podpórek wpadłam na coś w Biedronce. E, coś, co jest wieszakiem, ale tak naprawdę przecież to może też być idealna podpórka do roślin, szczególnie, bo ma piękny kolor. Zaraz Wam to pokażę. Najlepsze też jest to, że to kosztowało trzy złote. Na przecenie było. Moja mama mi trochę pozazdrościła i poleciała kupić i wyobraźcie sobie, że em, potem mama trafiła to za, za niecałe dwa złote chyba nawet to kosztowało. Fajny kolor, można też bez problemu włożyć tutaj w ziemię. E, można włożyć dwa obok siebie, także też dam mu szansę i mam na pewno roślinki, nawet tutaj słuchajcie, ta, która za mną z tyłu stoi, e, potrzebuje delikatnego wsparcia w życiu i może akurat to będzie to, co, czego potrzebuje, prawda? Okej. Okay. Kolejna rzecz, którą wypatrzyłam na szmatach w pudełku, tutaj widzicie cena jeszcze sześć zeta, ale to jest generalnie urządzenie, które służy do tego, tutaj wlewamy wodę i ona pod wpływem czasu, a także tego, że ten, e, ta baza jest z terakoty, delikatnie zwilża ziemię, czyli to jest nic innego jak taki nawadniacz do kwiatów. Idealna sprawa, jeżeli chodzi o moje rośliny, kiedy podróżujemy, kiedy wyjeżdżamy, kiedy mam ochotę, żeby były dobrze o nie dbać i coś takiego. Bardzo mi się podoba też ten design, ja wiem, że wygląda troszeczkę jak kupa, ale w takich większych roślinach to naprawdę fajnie wygląda. Taki zen, taki spokój, prawda? Szkoda, że był tylko jeden, bo bym z chęcią wzięła jeszcze. Też jest taka sytuacja, że e, nigdzie nie mogę znaleźć szarych doniczek z terakoty, z ceramiki. Marzą mi się szare, najzwyklejsze, żeby nie kosztowały nie wiadomo ile, bo... I znalazłam w polskiej kwiaciarni, kosztowała trzy trzydzieści. E, szkoda, to jest, widzicie, donica terakota X L. Szkoda, że jest tak duża, bo chciałabym też mniejsze jeszcze.
I wzięłam właśnie taką tutaj. Będzie mi pasowało do kwiatuszków, które Wam też zaraz pokażę. Idealnie. Podoba mi się właśnie ten szary kolor, który będzie ładnie się prezentował, moim zdaniem bez niczego, bez żadnych innych dekoracji. Oczywiście tylko z kwiatami, które są cudowną ozdobą. No i tutaj może Wam teraz pokażę właśnie te kwiaty. To jest Silver Dollar Plant, którego szukałam już chyba od, od kiedy zaczęła się ta właśnie moja mania roślinomaniactwa i on nie wiedzieć czemu w Wielkiej Brytanii w ogóle nie jest dostępny. Ja zakupiłam go na zielonym parapecie, bo to jedyne miejsce, gdzie udało mi się go znaleźć. Próbowałam znaleźć stacjonarnie w Białymstoku, ale to się nie udało i w końcu część z Was napisała: Aga, zamawiaj z internetu, i to też zrobiłam. Chciałam zrobić niespodziankę mojej mamie i zamówiłam, w sumie coś tutaj widzicie mi wyleciało, nie wiem czy to z niej, czy, czy nie wiem. Zamówiłam trzy rośliny, dwie takie i jedną, którą Wam zaraz jeszcze pokażę. I niestety jedna z nich przyszła w bardzo złym stanie, znaczy w bardzo. Nie, pokazałam Wam na Insta, było odłamane tutaj trzy gałązki, ale napisałam z reklamacją i odzyskałam dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent tamtej rośliny, czyli tam sześć złotych zostało mi zwrócone na konto. Zawsze coś. E, nie wiem, czy się dało to odratować, mama tam będzie kombinowała, ja wzięłam tą drugą, e, która już tutaj widzę po wyjęciu z opakowania zaczyna mi tak troszeczkę się na boki rozchodzić i nie wiem jeszcze, czy tutaj włożę ją do tej doniczki, ona jest chyba troszeczkę za mała, e, już wiem, co chyba tutaj przesadzę, mam, e, no, zaraz pomyślę, pokombinuję i na pewno zobaczycie. Ale tutaj jeszcze chcę Wam pokazać moją drugą pięknotę, którą kupiłam, której niestety nazwy pamiętam, ale nie jestem w stanie wypowiedzieć. I to jest, można nawet sobie z tego włosy zrobić. Przepiękna roślina o takich delikatnych liściach, które mają niesamowity kolor. I to też jest roślina ściągnięta od mojej siostry. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was na film, który przygotowałam z jej wnętrz, gdzie pokazałam, jak właśnie Anka urządziła, połączyła plakaty z roślinami, jak wrzuciła je do swojego mieszkania, jak je zaaranżowała. Um, nie wiedziałam o tym o mojej siostrze, dopiero po tym jak kupiłam tę roślinę, to się okazuje, że Anka nie lubi kwiatów, które mają dziury, czyli nie ma żadnej monstery w domu, co zresztą da się zauważyć. I ona lubi kwiaty o dużych, soczystych, zielonych liściach. Nie lubi przebarwień na kwiatach, na liściach, nie lubi takich, wiecie, można powiedzieć, wymyślań, a ja z kolei jestem taka, że właśnie mogę tutaj poeksperymentować z innymi i mam kilka takich właśnie fajnych. Także yy, ta tutaj, yy, podobno trudna do oprawy, nie wiem, zobaczymy. Ta kosztowała trochę więcej, bo około sześćdziesiąt chyba złotych. Jakoś tak. Też mam z zielonego parapetu i dopiero otworzyłam ją tak naprawdę, kiedy przyleciałam tutaj do em, Londynu i tak mnie zapytacie, jak to się stało, że to wszystko przywiozłam, bo to jeszcze nie wszystko. To y, podróżowałam z dwójką dzieci, każdy z nas ma prawo do dwudziestotrzykilogramowej walizki. Dodatkowo mamy też bagaż podręczny, także spokojnie zmieściliśmy się, jeszcze mieliśmy chyba spokojnie dużo kilogramów luzu. E, a właśnie tak, co chciałam powiedzieć?
Aha, chciałam się Wam pochwalić, że podczas mojej nieobecności tutaj mój, mój filodendron mini monstera też, zobaczcie, jak fajnie się ukorzenił i też wypuszcza nowe listki, co mnie bardzo cieszy. Ja obcięłam go, w, ponieważ chciałam zagęścić. Zaraz Wam pokażę matkę. Chciałam zagęścić matkę, bo ona tak właśnie mi zaczęła, to wszystko tutaj obcięłam, widzicie? To tak z tamtej strony wyrastało, a w tym miejscu, gdzie obcięłam obok, zaczęły, to już wszystko się działo pod moją nieobecność. Wyrósł ten listek tutaj. On jest przepiękny, najbardziej urocze są te dziurki tutaj w środku, uwielbiam. A ten liść taki, zobaczcie, troszeczkę tak na pół wyrósł, ale tak ja lubię, kocham Ciebie. Trzeba do nich mówić ładnie, to wtedy rosną idealnie. To, co Wam pokazuję, nie ma kompletnie e, jakiejś kolejności. Następną rzeczą są kolczyki, które dostałam od mojej siostry na urodziny. E, biżuteria kamieni, e, które wyglądają w ten sposób. To takie złote kolczyki z dużą e, perłą w bardzo takim naturalnym kolorze i kształcie, nieregularne bardzo, co właśnie sprawia, co pozwala myśleć, że, poczekajcie, źle włożyłam, że właśnie są e, takie naturalne. Nie miałam takich kolczyków i wiecie, że dostałam kolczyki w tamtym <laughs> roku na Boże Narodzenie od siostry, które na początku nie zachwyciły mnie. Te, te, o tych miałam o wiele lepsze na początku zdanie. Jeszcze ich nie nosiłam, bo nie wiem, właśnie może powinnam spróbować. E, ale też zobaczcie, jak ładnie tutaj tak dyndają. Na pewno będę miała okazję, żeby je założyć i na pewno dostanę dużo komplementów. Moja siostra wie, co wybierać. Także to są właśnie kolczyki, które dostałam od niej na urodziny. I kolejna rzecz to przepiękna, przepiękna taca, która okazała się być wykonana przez moją widzkę wieloletnią, która nawet nie wiedziała, że mam tę tacę w kolorach złoto-białych. Jeżeli przejrzycie mojego Instagrama, to tam na pewno zobaczycie, że używam tej tacy bardzo często jako tło do moich zdjęć. Najczęściej na niej pokazuję kosmetyki i to, co tworzy ta dziewczyna, to jest po prostu kosmos. No bo, no bo jakby nie patrzeć, to jest kosmos. E, te kolory złoto, po prostu to jest coś przepięknego. Dodatkowo to wszystko było tak pięknie zapakowane w papier, który naj, najpięk, najpiękniej pachnąca przesyłka, jaką kiedykolwiek dostałam. I co się okazało, że te perfumy, którymi pachniała ta taca i folia, to e, Elie Saab, jakby ktoś chciał pytać. Naprawdę bardzo fajny e, zapach. I wiem o tym, że dużo z Was, kiedy zobaczyło tę tacę na moim Insta, też zaświeciły Wam się oczy i wcale się nie dziwię, bo jest przepiękna. I na pewno będziecie mieli okazję zobaczyć ją w moich odcinkach. Zobaczcie, ile tutaj jest złoto u mnie, na bogato jest jak nic. E, wypatrzyłam, już teraz przechodzimy, słuchajcie, do ubrań, do takich ubrań i akcesorii. Wypatrzyłam sobie na e, szmatach e, w takim dziale właśnie akcesoriowym nową z metką opaskę do włosów marki Zara. Powiedzmy, że próbowałabym Wam pokazać, jak tutaj wyjdzie, ale zaraz się pewnie rozwalę, ale generalnie to wygląda coś w ten sposób. Nie wszystkich cup of tea, ale podoba mi się kolor, bo jest taki jesienny i będzie fajnie wyglądał nawet do takich zwykłych czarnych ubrań, które też często noszę i to jako dodatek taki, wiecie, coś ekstra do głowy.
E, jeszcze przed, na miesiąc chyba przed przyjazdem do Polski czekała na mnie paczka od Grubą Nicią Szyte. Uwielbiam te piżamki. I to jest ta wykonana z naturalnej, z naturalnej bawełny, która ma piękny haft. E, jeszcze jej nie nosiłam. Chciałam specjalnie Wam pokazać tutaj to do filmu. Przymierzyłam tylko, czy ładnie wygląda i bardzo ładnie wygląda. I ona jest tak subtelna i tutaj ma bardzo ładny też dekolt z tyłu. I ona, domyślam się, że już będzie czekała na mnie na przyszły rok, bo w, chociaż jeszcze jest gorąco i w sumie mogłabym ją teraz nosić, ale niedługo idziemy na biwak, a tam wolałabym się ubrać w coś ciepłego, bo będziemy spać w namiocie. Także chyba taka piżamka mi się po prostu nie sprawdzi. Polecałabym ją na takie naprawdę początek letnich nocy. I tutaj mam jeszcze jedną, też w białym kolorze, już z innego materiału, który też się bardzo dobrze nosi, bardzo dobrze się też pierze. Ta ma też piękną koronkę tutaj widzicie na shortach i do tego koszulka z też ym, bardzo ładnym, delikatnym tutaj wykończeniem na ramionach, które no takie coś zwykłego, ale naprawdę pięknie się prezentują, fajnie się noszą i często mnie o nie bardzo pytacie, bo widzicie, widzicie mnie na filmach, widzicie na tych odcinkach albo na stories, gdzie jeszcze właśnie jestem w piżamie, to, to właśnie to są te produkty od nich. No i teraz kilka rzeczy ze szmat. Pierwsza z nich, którą nie pokazałam Wam chyba nawet na stories, bo jeżeli śledzicie mnie na Insta, to pewnie już większość tych rzeczy widzieliście, ale są też osoby, które na przykład nie mają Instagrama, nie oglądają i dlatego tutaj nagrywam Wam ten odcinek. I to jest koszula marki Reiss, która bardzo mi przypomina markę koszulę w stylu marki Sézane. Piękne mankiety, takie delikatne tutaj wykończenia koronkowe, tutaj trochę bufiaste rękawy. Myślałam, że padła mi bateria, okazało się, że zabrakło mi miejsca na karcie, bo tak się do Was rozgadałam i nie wiem, w którym momencie się przerwało, ale mówiłam Wam o tej lnianej sukience i jeżeli ewentualnie już o tym mówiłam, to to wytnę, a jeżeli nie mówiłam, to powiem jeszcze raz, że jest to sukienka marki Banana Republic długości maxi, która wyjątkowo dobrze wygląda tutaj na moich piersiach, nawet jeżeli nie mam pod spodem biustonosza. E, świetny materiał, pięknie leży, nawet na dużym biuście. Fajnie ma tutaj ten taki złoty pasek, który to wszystko podtrzymuje. Pięknie wygląda. No mówię, to jest typowo wakacyjna, letnia sukienka, e, której w tym roku niestety nie będzie mi dano już pewnie e, spróbować, przetestować, ale na przyszłe lata na pewno to jest taki właśnie must have wakacyjny. Kolejny sweterek, który powinnam przewrócić i powiesić pewnie na wieszak, ale nie zrobiłam tego. Czekajcie, zaraz to zrobię. To kaszmirowy sweter, który udało mi się, sto procent kaszmiru, który udało mi się znaleźć za trzy złote, trzy zeta w kolorze gołębim, w dekolt serek, który już używałam w samolocie. I tutaj zauważyłam, że mama mi go wyprała i niestety chyba płyn, który użyła, tutaj się troszeczkę zebrał. Będę musiała to jeszcze raz uprać.
Pięknie wygląda, to jest klasyk, który uwielbiam, nawet będę miała do pracy. Bardzo się cieszę, że mi się udało go zdobyć. Dla takich właśnie zdobyczy warto chodzić po szmatach. Kolejna rzecz, którą już też nosiłam i która mi się też bardzo fajnie sprawdzi i pięknie wygląda i jest bardzo oryginalna i jest to też sweter marki Hops. To jest większy rozmiar, ale ja w sumie nie patrzę na rozmiary, nie powinnam tak wkładać tego teraz, przepraszam Was, bo wtedy się rozciąga, ale tak tutaj jest w pośpiechu. Co mi się właśnie w nim podoba najbardziej, to, to ten tutaj mm, dekolt przy szyi, te wykończenie kołnierzyka przypominające łuskę rybią. To wszystko ma takie detale, słuchajcie, w środku jest szary, to jest taki, wiecie, atrapa. E, to tak pięknie wygląda, naprawdę. Tutaj ma delikatny zamek, rękawki e, trzy czwarte, cudowny skład i e, tak jak mówię, już nosiłam, bardzo ciepły, na pewno mi się sprawdzi na najbliższy sezon i kosztował też mnie dziewięć złotych. E, kolejna rzecz, też za dziewięć złotych, to długi kardigan marki Hash, też ma fajny skład. E, i to jest też coś, co się sprawdza do... Każdy chyba z nas powinien mieć tak jak mało czarną, mały czarny, mały czarny, taki długi kardigan. To nie jest maxi, to jest taka długość do kolana. No super, ja mam taką pracę, że czasami jest mi gorąco, czasami może być mi zimno i takie coś o dobrym składzie na pewno mi się zawsze przyda. E, jeszcze jedna rzecz, którą też kupiłam za dwa złote tym razem. Mhm. E, to e, sweter marki H i M. To jest L-ka, ale ma tutaj tyle wełny w składzie i jak nałożyłam, to nie mogłam się powstrzymać. I kiedy pokazałam się Wam na Instagramie, dostałam ogrom, ogrom wiadomości, które potwierdziły właśnie to, jak bardzo, że dobrze zrobiłam, bo dużo z Was też się spodobał. Jedyne, co mam do niego zastrzeżenia, to to, że ma dłuższe trochę rękawy, które rzeczywiście sprawiają wrażenie, że on jest bardzo oversize'owy, że jest taki bardzo duży na mnie. Ale z drugiej strony to też moim zdaniem może być właśnie jego ogromna zaleta. Tutaj zależy od tego, jak na to spojrzymy, prawda? Każdy ma swoje, że tak powiem, spostrzeżenia na ten temat. I on jest, ma piękny tutaj ten wzór, fajne takie czarne guziki i ja miałam go akurat w tym momencie, w tamtym momencie, kiedy go mierzyłam do lnianej koszuli i lnianych shortów i to świetnie wyglądało, taki właśnie naturalny look i jestem pewna, że też będzie mi dobrze służył, nawet jako, słuchajcie, szlafrok do chodzenia po domu, bo fajnie, fajnie wygląda. Dwa złote. Mama, kupiłam jeszcze jeden marki Hugo Boss, który był piękny, granatowy i mama właśnie wszystkie włożyła do pralki na jeden program, razem się prały i tamten niestety zrobił się jeansowych rozmiarów. Zostawiłam go w domu, bo nie będę go nosić, no po prostu się zniszczył. Mama powiedziała, jak tylko weszłam do drzwi, że mnie zabije, że, mnie, że pewnie ją zabije, ale wybaczyłam jej to. E, chciała dobrze. I tu jeszcze jeden, po raz kolejny marki Reiss. E, coś, co też kupiłam właśnie z myślą mojej pracy, między innymi ze względu na piękny kolor, a także e, skład. No i to jest taki właśnie też kardigan, ale trochę fala. Ma kieszenie. Tutaj te, te jety Nie wszystkich właśnie też cup of tea, ale moim zdaniem one, jeśli się nie mylę, będą wracały. To nie jest coś takiego nachalnego, mi się wydaje, że są takie dość jeszcze w miarę gustowne. Um, I też zobaczymy, jak mi <laughs> będzie służył. Dam Wam znać, czy będę w nim chodzić, czy nie. To jest M K, ale dobrze też na mnie leży. Ja nie patrzę na rozmiary. Wiecie, jak coś mi się podoba, to mierzę i sprawdzam, czy jest ok. Tym bardziej też przytyłam ostatnio, to jak najbardziej. E, I jeszcze jedna rzecz, ku motywacji do tego właśnie, żeby chodzić na siłownię. Nie wiem, mam wrażenie, że coś jeszcze kupiłam, ale może... Nie, mi się wydaje, że specjalnie właśnie wszystko tutaj zostawiłam, żeby Wam pokazać, ale nie wiem. I to są getry marki Adidas, które kosztowały, nie wiem, może z pięć złotych, może siedem złotych. One były na wagę. Kupowałyśmy je mamo z jeansami, ale trudno mi powiedzieć. To jest taka kolażówki. E, no właśnie, motywacja do tego, żeby ćwiczyć. Ja mam jedne getry Adidasa, które całkiem fajnie wyglądają na tyłku i właśnie tutaj, one też tutaj wszystko ładnie trzymają i e, taki sportowy właśnie, ładny kolor mają, będą pasować do większości takich neutralnych bluzek i są nowiutkie, bo jak widzicie nie ma tu żadnych nawet ślad zniszczeń, dlatego, dlatego zdecydowałam się, że je kupić. Było jeszcze dużo innych rzeczy, które myślałam, czy wziąć, czy nie wziąć, ale wiedziałam, że nie będę ich nosić i nie ma sensu kupować czegoś tylko, żeby to było na raz. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli nie widzieliście jeszcze pierwszej części, w której pokazuję Wam zakupy e, kosmetyczne, to serdecznie Was na niego zapraszam. Koniecznie też dajcie mi znać, co w tym odcinku Wam się najbardziej spodobało, co może macie ochotę ode mnie skopiować, e, może poszukać właśnie sobie czegoś podobnego. Dajcie mi koniecznie znać. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Pa, pa!